Przepraszam, ale muszę to powiedzieć. Ostatni miesiąc wakacji. Ale co to oznacza dla nas, czytelników? Ano to, że duża część wydawców wybiera zaległe urlopy, wygrzewa się gdzieś w ciepłych krajach. Na szczęście nikt nie wyciągnął z szafy dzieł Remigiusza Mroza i rynek w sierpniu zalały erotyki, no bo wydawcy chcą przedłużyć wam upały tego lata. Również pojawiają się dziwnej treści, oczywiście wątpliwej jakości i przydatności poradniki, ale ja wam dzisiaj o tym mówić nie będę, bo wyszukałem wysublimowaną dla prawdziwych koneserów listę dwudziestu kilku propozycji, z którymi możecie się zapoznać w tym miesiącu i mam nadzieję, że dla każdego coś dobrego. I sierpień zaczynamy od kryminału pod tytułem Jej piękna twarz, który napisała Robin Harding i ukaże się on ósmego sierpnia nakładem wydawnictwa Pruszyński. Czy znacie tę autorkę? Uwaga, zastanówcie się dobrze, bo jeżeli odpowiecie nie, to znaczy, że nie oglądacie Okonia w sieci. Złe towarzystwo recenzowałem je dla was w ubiegłym roku i ta książka jest również thrillerem trzymającym w napięciu. W tej książce dominować będą kobiety, a mianowicie jedna z nich posiada syna, druga również. I tej jednej przydarza się jakiś przykry incydent. Jest ona trochę wyobcowana, nie trzyma się z resztą grupy, z resztą matek, a tu nagle znajduje się jedna przyjaciółka, ta, która jest jej trochę przeciwieństwem, ale chce mieć z nią kontakt i to już jest trochę podejrzane. I tak patrząc na tytuł i okładkę, czy tutaj będą jakieś drastyczne sceny ze zrywaniem komuś twarzy? Byłoby fajnie. Kilka dni później, bo czternastego sierpnia wydawnictwo Filia wyda polski kryminał pod tytułem Rzeźnik, znanego wam chyba już autora Maxa Czornyja. I uwaga, bo tutaj już nie będzie śmiesznie, tutaj będzie strasznie, bo to historia oparta na faktach. Józef Cypek, wpiszcie sobie w wyszukiwarkę, dokonywał naprawdę okrutnych mordów, za co został skazany na śmierć. Bo jeszcze w latach pięćdziesiątych ubiegłego roku w Polsce również skazywano morderców na karę śmierci. I teraz, czy mam wam powiedzieć, skąd ta ksywa Rzeźnik? Po prostu nasz poczciwy morderca Józef przerabiał swoje ofiary na mięso. Tego samego dnia i także kryminał, i także z polskiego rynku o nazwie Rana Wojciecha Chmielarza ukaże się nakładem wydawnictwa Marginesy. Jak sam autor mówi, zresztą w opublikowanym filmie jako materiale promocyjnym do książki, to najtrudniejsza książka, jaką napisał, bo ociera się o tematykę przemocy w rodzinie. Gdzieś w Warszawie pod kołami pociągu ginie dziecko i pewna nauczycielka zaczyna dociekać, co tak naprawdę się stało. Niestety, ona również ginie, ale będą następne osoby, które będą zainteresowane, co się wydarzyło i jakie mroczne sekrety kryją się za tymi zbrodniami. Ten sam dzień lub też dzień wcześniej, nie jestem do końca pewny tej daty, pojawi się książka pod tytułem Sny Nermin Yildirim. Ta książka ma stanąć na regale z literaturą obyczajową, ale jej opis brzmi jak kryminał czy też thriller, bo pewna kobieta po zaginięciu swojego męża wyruszy w podróż do Turcji, aby dowiedzieć się, co się z nim stało. A jedynymi materiałami, za którymi może podążyć, to dziennik snów właśnie jej męża. Brzmi intrygująco, dlatego też wam o tej książce tutaj wspominam. I żeby nie było teraz zbyt poważnie, wybrałem dla was książkę pod tytułem Pieśń Syreny, literatura dla młodzieży, która ukaże się także czternastego sierpnia nakładem wydawnictwa Young. Tylko bardzo mnie tutaj zastanawia nazwisko autorki, Aleksandra Christo. Kojarzy się z Alexandre Dumas i hrabią Monte Cristo, więc nie wiem, czy to jest pseudonim artystyczny, czy taka dziwna zbieżność, ale Pieśń Syreny nie będzie zupełnie o tym. Będzie nawiązanie do bajki, do małej syrenki w połączeniu z nieco mroczną fantasy i będzie tutaj opowieść o syrenie, która została za karę zamieniona w człowieka, a jest pewien człowiek, który trudni się polowaniem na syreny, ale uratuje tą syrenę, która została zamieniona w człowieka. Również czternastego sierpnia ukaże się książka pod tytułem Farma Joan Ramos, wydawnictwa Otwartego. I ta książka z opisu bardzo przypomniała mi dystopijną jednostkę, o której już wam kiedyś mówiłem. Jest po prostu pewien ośrodek, który zajmuje się hodowaniem dzieci, idealnych dzieci w idealnych warunkach i kobieta, która się zdecyduje, przez dziewięć miesięcy będzie w tym ośrodku, będzie opływać we wszelkiego rodzaju luksusach. Jestem bardzo ciekaw, jak ta autorka opisze tę historię, bo jednostka zostawiła nie tylko mnie, ale również wam lekki niedosyt. I teraz znowu skoczmy na regał z fantastyką, a tam również czternastego sierpnia pokaże się książka Mroczne Wybrzeża Danielle L. Jensen. Autorkę znają na pewno miłośniczki porwanej pieśniarki. Tak, wiem, że tu jesteście, bo nieraz pytałyście, czy ja mam tę książkę na regale, czy ją planuję przeczytać. I tak zacznę przygodę z tą autorką, ale od Mrocznych Wybrzeży, czyli tych, na które pewien szalony imperator, nie no nie imperator, ale pewien człowiek chce wysłać pewną piratkę i pewnego tajemniczego żołnierza. I oni razem mają połączyć siły, żeby odkryć ten niezbadany ląd. Również wydawnictwo Filia upodobało sobie ten czternastego sierpnia i wydaje książkę pod tytułem Jedyne dziecko Sary A. Denzil. Było bestsellerowe Milczące dziecko, teraz jest Jedyne dziecko. Widać, dzieci to może i przepis na sukces tej autorki. Główna bohaterka tej książki doświadczy najgorszego koszmaru każdego rodzica. Odnajdzie martwe ciało swojego dziecka. No i nie pytajcie mnie co dalej, bo możecie się już domyśleć, szczególnie jeżeli chodzicie na horrory i są takie scenki, w których wszyscy bohaterowie uparcie wchodzą do ciemnych piwnic. Również czternastego sierpnia, ale w literaturze faktu pojawi się książka pod tytułem Wojna jest zawsze przegrana, czyli polscy reporterzy wojenni opowiadają o tym, czego do tej pory nie ujawniali. Rozmowy ze znanymi polskimi reporterami przeprowadziła tutaj Honorata Zapaśnik i podobno w ogóle nie wtrącała im się w historię, którą chcieli opowiedzieć. Te rzeczy, o których nie mogli do tej pory opowiedzieć, bo przywozili tylko historię innych osób. A teraz ktoś zapytał ich o ich motywację, dlaczego chcieli się znaleźć w tak potwornej strefie zagrożenia. Jakim są obszary dotknięte wojną. I również czternastego sierpnia o względy czytelników walczyć będzie wydawnictwo Albatros, wydając powieść pod tytułem Wkręceni Steve'a Kavanagh. I autor tego kryminału napisał powieść, w której głównym bohaterem jest Również autor, również kryminału, działający pod pseudonimem, no i teraz wszyscy zastanawiają się, kim on jest. Podobno pewna kobieta zaczyna podejrzewać swojego małżonka, bo znajduje pochowane w skarpetach miliony i jakiś dziwny list. I ja strzelam, że za tym wszystkim kryje się jakiś zbrodniarz. I tym razem dwudziestego pierwszego sierpnia wydawnictwo Marginesy wydaje powieść o bardzo ciekawym tytule Bogowie pokazują klaty Billa Gastona. Kanadyjski pisarz w bardzo poetycki sposób łączy tutaj podobno historię wielu bohaterów. Pierwsze skojarzenie, jakie miałem z Jakubem Małeckim i pewnie stanie nawet niedaleko jego, bo również na regale z literaturą piękną, ale obcą, a nie polską. Chciałbym wam powiedzieć więcej, ale nie mogę. Opis jest dość enigmatyczny, w Kanadzie się zachwycili, ale czy tak będzie też również u nas, to się przekonamy pod koniec sierpnia. A skoro dla każdego coś dobrego, to zajrzyjmy na regał z komiksem, a tam pojawia się dwudziestego pierwszego sierpnia mój nowojorski maraton, który wyda wydawnictwo Marginesy. I to może być całkiem motywacyjna historia, bo autor opowie nam o tym, jak sam wziął udział w maratonie po dwudziestu latach siedzenia, nic nie robienia. Powiedział, ja wam udowodnię i przebiegnę. Więc będzie to powieść graficzna o wielu wyrzeczeniach, o pasji, o zaangażowaniu, o charakterze, ale niestety jest to komiks czarno-biały. Ale skoro książki nie oceniaj po okładce, to może komiksu nie oceniaj po kolorze. Dzień później, dwudziestego drugiego sierpnia, literaturę piękną obcą zasili książka pod tytułem Nuselski Punk wydawnictwa Pruszyński. Z opisu przypomina mi trochę książkę Bogowie pokazują klaty, o której przed chwilą wam mówiłem, i też stanie na literaturze pięknej i też będzie dotyczyć historyjek, historii ludzi z Pragi, których autor zna i historie, które może sam nawet przeżył, bo jak mówi, i pod dachem, i na ulicy spędzał czas tam wielokrotnie. dwudziestego siódmego sierpnia nakładem wydawnictwa Rebis ukaże się książka dotykająca tematów drugiej wojny światowej pod tytułem Zwykli ludzie. Będzie to opowieść o batalionie policji niemieckim, batalionie policji, który zasilali z pozoru zwykli mężczyźni. Ale niestety w trakcie drugiej wojny światowej przeobrazili się w zwyrodnialców, w bestialców, w nazistów. I również dwudziestego siódmego sierpnia, ale na regale z fantastyką i horrorem, stanie książka pod tytułem Toksyczne dziewczyny nakładem wydawnictwa Niezwykłego. Wydawca pisze, że jest to feministyczna wersja Władcy Much. Ja tutaj dostrzegam połączenie post-apo i wciągającej opowieści może trochę dystopijnej. A toks, ale przez X to pewna substancja, substancja, która doprowadziła do zagłady i przeżyją tylko dziewczyny. Dziewczyny, które będą zamknięte na wyspie w prywatnej szkole dla dziewcząt. Brzmi ciekawie, brzmi wciągająco, może się skusicie. Czy to już wszystko? Oczywiście, że nie. Ukażą się w sierpniu jeszcze inne ciekawe powieści, na które warto zwrócić uwagę i też nowe wydania. I będzie wśród nich Tabu, mroczny thriller Bernadety Prandzioch. Będzie także Oblężenie i nawałnica Leigh Bardugo, którą znacie z Szóstki Wron. Ukaże się także Gambit Wielopolskiego, powieść Adama Przechrzty, Apetyt na miłość.
No, przyznam, że trochę dwuznaczna jest ta okładka. W sierpniu wychodzi także kolejny tom Wojny Wikingów w nowym wydaniu, to już ósmy tom. W podobnej tematyce, ale o innym tytule będzie także drugi tom Spartacus Rebelia. Wydawnictwo Rebis da nam kolejne nowe wydanie klasyka, tym razem będzie to książka pod tytułem Non-Stop Briana Aldisa. Uzurpator, czyli podwójne życie prałata Jankowskiego, duet Głuchowski i Aksamit. No, w dość popularnej ostatnio tematyce. Kolejna już kontynuacja trylogii Millennium Stiega Larsona, tym razem książka pod tytułem Ta, która musi umrzeć. W sierpniu ukaże się także podobno świetny Anioł z Auschwitz wydawnictwa Niezwykłego i jak komuś jeszcze mało thrillerów psychologicznych w sierpniu, to będzie książka Karin Gerhardsen Opowiedz mi o nim. I pewnie myślicie, że komary tylko gryzą, kąsają. Nie. Zapamiętajcie sobie, co robią komary. Pożerają w całości. Ja dziwię się, że do tej pory jeszcze żaden autor nie napisał książki kryminału, gdzie jakiś zbrodniarz będzie pastwił się nad komarami, zamykał je w jakiejś specjalnej komorze i tam powoli wykańczał je na śmierć. Duża część z was ogląda te filmy, a nie subskrybuje tego kanału. Dlaczego mi to robicie? Do zobaczenia na Instagramie, który przewrotnie nazywa się marcin kropka okoniewski. Na Facebooka też zaglądajcie, bo czasem konkursy, czasem inne ciekawe memy i, i co mi tam jeszcze wpadnie do głowy od rana. I w komentarzu teraz piszcie, czy któraś z tych powieści was zainteresowała, albo może czekacie na jakąś inną, której tutaj nie wymieniłem. Możecie pisać do woli, tylko bez żadnych głupot i jakiejś nadmiernej grafomanii. Trzymajcie się, cześć, z książkowym pozdrowieniem. Miłego ostatniego miesiąca wakacji.